Mocno chwieje się wszystko, jak Troja. Prawda w grze tej coraz mniej znaczy. Nie mój świat, Europa nie moja. Polska? Ona tylko już dla działaczy. Podkładają emocje do pieca, rozwalają, co każdy z nich dotknie. Piękne bajki pieprzą na wiecach. Wczoraj jedno, a dziś już odwrotnie. Zawsze z werwą, głośno, z rozpędem. Na naiwność każdy z nich dybie. Słucham, patrzę, płakać nie będę. Łzy mi wyschły, jak krople na szybie. Tutaj lord, tam król, gdzieś królewicz. Każdy ekstra i super, the best. I ja, kozak, jak Kozakiewicz. Identyczny też dla nich mam gest.